Hej, witajcie na kanale D-Gang, to ja, Wiking. E, zastanawiałem się ostatnio, czy wyobrażaliście sobie, jak to jest otworzyć, no, no nie wiem, e, jak zdobyć jeden przecinek osiem tryliona techcoinów w przeciągu trzech minut. Ja też się zastanawiałem i postanowiłem to zrobić i zaraz wam pokażę, jak to zrobiłem. Jeżeli ten film wam się spodoba, to zachęcam was do zasubowania kanału, kliknięcia dzwoneczka, żebyście nie przegapili nowych filmików. Będę starał się, będziemy je starali się całą ekipą D-Gangu wrzucać je e, regularnie. Zostawcie też komentarz, dajcie znać, czy ten sposób wam się spodobał, czy spróbowaliście zrobić czegoś podobnego e, w swojej grze. No nic, zabieram się do roboty. Chodźcie, pokażę wam, jak to zrobić. Jak widzicie, moje zadanie tutaj będzie generalnie bardzo proste. To, co musiałem zrobić najpierw, zanim he, mogę oddać się tej przyjemności zbierania tych wszystkich loot bagów e, i oczywiście coinów, to to, że musiałem e, zbić parę skrzynek. Oczywiście zajęło mi to parę minut, ale to normalny element gry, który tak czy inaczej muszę robić. Natomiast fun ze zbierania takiej ilości e, coinów i loot bagów w ciągu paru dosłownie chwil, dwóch minut jest naprawdę, mm, naprawdę duży. Jest pewien minus tego, e, tego rozwiązania. E, Otóż przy tak dużej ilości coinów i loot bagów na, na powierzchni mapy, jeżeli macie słabszy komputer, to jest to bardzo duże obciążenie dla, dla sprzętu i możecie odczuć po prostu lagi, albo wręcz nawet loot bugi mogą nie chcieć się do was przyciągać i może być to problematyczne. Dlatego ja tutaj na początku też miałem problem i loot bugi nie chciały się do mnie przyciągać. Dopiero jak szczyściłem trochę coinów i zacząłem zbierać po kolei loot bugi, to widzicie, zaczęły się one do mnie o już teraz coraz łatwiej kleić i coraz lepiej przyciągać i zaczyna to lepiej działać. W idealnym świecie, gdybym to nagrywał na moim głównym komputerze, e, który jest bardzo potężny, mógłbym prawdopodobnie przelecieć przez całą mapę i te bugi by się do mnie fajnie e, przyciągały i mógłbym zrobić nie dość, że tak dużą ilość coinów, to jeszcze w jednym bonusie na przykład zobaczylibyśmy na ekranie plus jeden przecinek cztery T coinów w cały czas stak-, stakującego się, stakującej się wzrastającej wartości. Także jak już nastakujecie sobie, nazbieracie sobie na podłodze dużo bugów, dużo coinów, potem wystarczy tylko pobiegać, e, i oddać się przyjemności zbierania coinów, loot bugów i obserwowania, jak dużo coinów zbierzecie. Polecam zapisać sobie wartość sprzed, e, m, zbierania i po zbieraniu, bo łatwo tą wartość niestety zapomnieć i potem nie do końca wiemy, ile zebraliśmy. Także właśnie tak to zrobiłem. Bardzo fajna zabawa.
Jak wam się podobało, prawda, że fajny sposób? Fajna zabawa, ja się przy tym dobrze bawiłem. W sumie to e, wyjątkowe móc podnieść tak dużą ilość coinów w przeciągu e, jednego obiegu po, po mapie. Oczywiście zajęło mi to chwilę, żeby e, zbić tych parę skrzynek, e, ale satysfakcja płynąca z tego, kiedy podnosisz taką ilość coinów naraz, jest naprawdę, jest naprawdę duża. Myślę też, że zdecydowanie, ale to zdecydowanie zasłużyłem sobie na twojego lajka. Jeżeli jeszcze nie kliknąłeś, a podobał ci się ten filmik e, i, i ten pomysł na zabawę, to kliknij proszę lajka. E, zachęcam was do zrobienia tego samego. Napiszcie w komentarzu, e, jak wam poszło, czy wam się podobało, czy było to dla was równie satysfakcjonujące, jak było to dla nas e, zrobienie takiego, e, takiego podnoszenia coinów z ziemi. I widzimy się w następnym filmikie. Trzymajcie się, hej! A na końcu, moi drodzy, mały pro tip, mały hackers tip, e, mała porada, żeby to zadziałało, żebyście mogli zrobić to samo u siebie. Pamiętajcie o dwóch rzeczach. Pierwsza, nie możecie stać blisko chestów, które rozwalacie, ponieważ żeby zebrać taką ilość coinów, musicie najpierw rozwalić kilka chestów, e, e, żeby zbudować tą warstwę e, monet e, i diamentów i, i loot bagów, które będą leżały na podłodze. Pamiętajcie, że nie możecie stać blisko chesta, ponieważ będziecie automatycznie zbierali orby, macie zasięg zbierania tych orbów, coinów wokół swojej postaci, więc musicie stać z daleka do skrzynek, które rozwalacie. Więc wybierzcie sobie którąś ćwiartkę, którąś połowę mapy, stójcie na drugiej i rozwalajcie je z tej perspektywy. Po drugie, żaden z waszych petów nie może mieć oczywiście <clears throat> enchanta magnetu, ponieważ magnet przywołuje, przyciąga coiny do peta, pet dla nas zbiera coiny, zbiera dla nas orby i to uniemożliwi nam zbudowanie tej warstwy coinów na ziemi. To te, o tych dwóch rzeczach tylko musicie pamiętać, a wszystko dalej to już jest tylko i wyłącznie kwestia waszej wyobraźni i tego, jak wiele coinów chcecie zebrać. Wystarczy, że rozwalicie wystarczająco dużą ilość skrzynek i możecie <laughs> nawet zebrać, nie wiem, cztery, pięć, sześć, dziesięć trylionów coinów w przeciągu dwóch minut. W sumie to byłby fajny achievement. Mógłby być jako jeden z achievementów zrobiony przez Prestona. Może tak kiedyś będzie. Także jeszcze raz powodzenia i do zobaczenia w następnym, następnym filmiku. Cześć!